Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Szatkowski, jestem kierownikiem w Uczniowskim Miejskim Klubie Sportowym Korab Łask. Zapraszam wszystkich do Szkoły Mistrzostwa Sportowego koło Łasku, dokładnie w miejscowości Ostrów. Nabór do tej szkoły już trwa. Zapraszamy wszystkich.
Piłka nożna to zdrowie.
Piłka nożna to drużyna.
Piłka nożna to przyjaciele.
Piłka nożna to szkoła sportowa w Ostrowie.
Witam serdecznie, nazywam się Filip Lipowski. Chciałem serdecznie zaprosić wszystkie dziewczęta uprawiające piłkę siatkową do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Ostrowie koło Łasku. Ja jestem trenerem zespołu Łaskovia Łask, prowadzę zespół młodziczek i kadetek i wszystkie dziewczęta, które dołączą do klasy oddziału Mistrzostwa Sportowego, będą miały okazję dołączyć również do naszego zespołu. Nasz zespół aktualnie wywalczył Mistrzostwo Województwa Łódzkiego Młodziczek, ma duże szanse na awans do Mistrzostw Polski w kategoriach kadetek, wywalczył awans do Mistrzostw Polski w kategorii juniorek, a także występuje w drugiej lidze piłki siatkowej seniorek. Wszystkie dziewczęta, które dołączą do klasy, będą miały okazję rywalizować w tych rozgrywkach. Serdecznie zapraszamy do Ostrowa.
Siatkówka to moja pasja.
Siatkówka to drużyna, na którą zawsze mogę liczyć.
Siatkówka to szkoła w Ostrowie. Ja już tutaj jestem.
A ja niedługo do Ciebie dołączę.
Siatkówka to nawiązywanie nowych przyjaźni.
Widzimy się w Ostrowie.
Siatkówka buduje nasz charakter.
Szkoła Mistrzostwa Sportowego! Ostrów koło Łasku!